Słuchajcie, no jest morze, jest pięknie, są ludzie, jest uśmiech. Zapraszamy na M F P.
No, zlot, jak nie było mnie parę lat tutaj i nagle jestem, to, to jest naprawdę wielkie zaskoczenie.
The first day in the gym was just a nice little warm up for today.
Okej? Jest okej.
Jesteśmy po best tricku i teraz wywiad z sędziami. Który trik był według ciebie najlepszy?
Double side z y, najwyższej barierki rusztowania. Bo nie dość, żeby wylądowany perfekcyjnie na nóżki, był z mega trudnego setupu w sumie, bo się ruszało i to była bardzo cienka rurka.
The guy who did dub side of the rail, yeah, he definitely won.
To, że wykonał to z rurki, to było naprawdę ciężkie zadanie. To jest naprawdę wielki mental. W każdej chwili może ci się osunąć noga, możesz stracić równowagę.
Bardzo mi się podobał backflip od Eryka na molo do preca, bo to jest jednak ciężkie gówno w sumie. Duża konsekwencja, duże konsekwencje na pewno e, i wymaga dużej precyzji.
Salto w tył, które wykonał Eryk na barierce, to jest też jeden z mocniejszych mentali. E, co jeszcze było fajne? Na pewno swing cast full. Brakowało troszeczkę, bo podpał ręką, ale walczył bardzo mocno.
Sick. I didn't know that some of these youngsters could do like cast fulls and all that kind of stuff. It was sick. The spots are really good here. There's some gnarly jumps you could still hit. The beach setup is insane. I love bars over sand, so this is perfect. You got like really good youth community. Like there's a bunch of fifteen years olds that really do really nice stuff.
A były nowe twarze, więc y, fajnie było to, fajnie to było obejrzeć i poznać nowych ziomali.
Zapraszam serio wszystkich na następny rok, bo sądzę, że przygotują tutaj coś jeszcze grubszego niż w tym roku, a w tym roku pokazali poziom.